Przesłanie Boga dla świata. Pamiętam dzień, w którym siedziałem w studiu telewizyjnym, oświetlały mnie wielkie reflektory, kamery nagrywały, a mikrofony wychwytały każde słowo. Dobrze, a więc twierdzi pan, że rozmawiał z Bogiem, to w takim razie proszę nam powiedzieć, jak brzmi przesłanie Boga dla świata. Słowa te wypowiedział słynny prezenter, gospodarz jednego z najpopularniejszych amerykańskich porannych programów telewizyjnych. Zapytał mnie o odpowiedź na najważniejsze pytanie wszechczasów. Może pan je trochę skrócić? Do jednego czy dwóch zdań, dodał, mamy około trzydziestu sekund. Zacząłem się gorączkowo zastanawiać, jak można w półminutowej wypowiedzi zawrzeć istotę boskiego przesłania, wyrazić to, czego świat powinien się dowiedzieć przede wszystkim. I nagle mnie olśniło. Usłyszałem w głowie podpowiedź Boga. Zamrugałem i złożyłem oświadczenie, które zaskoczyło nawet mnie samego. Tak naprawdę mogę je wyrazić w czterech słowach. Gospodarz uniósł z niedowierzaniem brwi, ale natychmiast ukrył zdziwienie i już z pokerową twarzą odezwał się do kamery. W porządku, panie i panowie, z ust człowieka, który twierdzi, że obcuje z boskością, wiadomość od Boga dla świata w czterech słowach. Wiedziałem, że w domach na całym świecie oglądają mnie miliony. To była moja szansa, aby przekazać najważniejszą wiadomość od Boga ogromnej rzeszy ludzi, dużo większej niż mógłbym sobie wymarzyć. Patrząc prosto w obiektyw, powtórzyłem słowa, które właśnie do mnie spłynęły, bym oznajmił je światu. Zupełnie źle mnie zrozumieliście. Później napisałem książkę zatytułowaną Przesłanie Boga dla świata. Te cztery słowa stanowią podtytuł, być może zaciekawi cię jej treść. Zupełnie źle mnie zrozumieliście. Prawdziwa natura Boga. Jeżeli uważamy, że Bóg jest mściwy i wierzymy, że życzy, że życzy sobie, aby z jakichkolwiek uzasadnionych powodów zabijano ludzi, jeżeli uznajemy, że Bóg osądza, potępia i karze nas za to, że nie wypełniamy Jego poleceń, w tworzonym przez nas świecie sami będziemy mściwi, sami pozwolimy na to, aby z jakichkolwiek niesprawiedliwych przez nas powodów ginęli ludzie. Będziemy osądzać, potępiać i karać innych za to, że nie wypełniają naszych poleceń. Oczywiście dokładnie taki świat mamy teraz. Słuchając wiadomości często zadajemy sobie pytanie, jak można zrobić coś takiego strasznego drugiemu człowiekowi? Całkowicie umyka nam jednak to, że sposób, w jaki my ludzie traktujemy bliźnich, opiera się na naszych zbiorowych przekonaniach o postępowaniu Boga wobec nas. Przekonaniu opartym na różnych księgach sprzed tysięcy lat, głoszących jakoby to, co Bóg objawił ludziom przez, przez rozmawiających z Nim proroków. Czy nie byłoby mądre, abyśmy odbyli własne rozmowy z Bogiem?